I nowe podatki, i nowe podatki, nowy podatek niemal pewny. Opozycja grzmiała, obóz władzy nic sobie z tego nie robił. Chodzi o proszę Państwa, firmy przetwórstwa owocowo-warzywnego, które teraz będą miały nową daninę do płacenia na jakieś tam fundusze ochrony rolnictwa, cud. Proszę Państwa, to ja już się gubię w tym wszystkim. To już jest taki gąszcz, że w każdym razie będzie drożej. Będzie drożej, żywność oczywiście będzie droższa. Znowu tarcze osłonowe, znowu komplikacja jak u głupich. Ale ja tu w tej informacji chciałem się skupić na części tytułu z gazeta.pl. Opozycja grzmiała. Proszę Państwa, opozycja, czyli kto? Może Platforma, tak? I Lewica. No to ja Państwu powiem na przykładzie rządów Platformy i Lewicy. Prawo i Sprawiedliwość, no bo Sejm, tak? Tam jest ta większość Prawa i Sprawiedliwości w Sejmie, której nie powinno być, gdyby nie zachowanie antysystemowców, czyli Konfederacji i Kukiziaków. Uchwalił Sejm, czyli PiS, proszę Państwa, kary. Kary dla tych, którzy się spóźnią na przykład z przerejestrowaniem samochodu. Mają jakiś tam termin, tempo życia coraz większe, ludzie nie mają czasu nieraz, zapomni, zagoni się, bo musi przeżyć i tak dalej, i tak dalej. O Boże, zapomniałem przerejestrować samochodu. Kara teraz, ustawowa kara, którą tą karę, proszę Państwa, mogą, a nie muszą, egzekwują samorządy. I w takim Włocławku na przykład. Wiecie, jakie kary solą? Ci z PO i z Lewicy? To jest forma podatku, tak? I myślicie, że się brzydzą, tak? Uchwalonym przez PiS podatkiem, karą obdzierać ludzi. Myślicie, że się brzydzą tym? Absolutnie nie. Z animuszem łupią obywateli. Także jaka tam opozycja grzmiała przed wprowadzeniem proszę Państwa, ich podwładni w terenie normalnie rezają Polaków, aż huczy narzędziami, które im dał PiS. O czym mowa? Jaka opozycja? To jest jeden świetnie ze sobą współpracujący system. Prosty argument, z karami za spóźnienie w przerejestrowaniu, zarejestrowaniu samochodu. Prosta sprawa. Ładują kary, aż huczy. Polecam Państwu dziennikarzom uzyskać takie statystyki, ile tych kar tam, gdzie rządzi Lewica, Platforma Obywatelska, ogólnie Koalicja Obywatelska, jakie kary, aż furczy dosłownie.